Nie wiem co dokładnie, ale widziałem, że chyba domek Leny zniszczony. Pokażę wam moją tajną bazę, bo dzisiaj nie budujemy tajnej bazy. Dzisiaj jest krótki odcinek, widzowie. Tak, dzisiaj krótki odcinek. No musimy po prostu uciekać chyba z Filipowic za niedługo. Tak, nie wiem, to jest czwarty odcinek z tej serii, widzowie, z Crowem. No bo Crow już przesadza. Pokażę wam moją tajną bazę. Po prostu, widzowie, Crow już przesadza. To jest moja tajna baza, tak. Niszczycie i nie tu. Ale powinienem mieć tam jakieś okienko. Chyba sobie, widzowie, zrobię okno. Tutaj gdzieś. Wiesz, że telewizor, ale to będzie z tego okno, bo ja muszę mieć jakieś okno. Ja się boję w ogóle, czy on tu będzie chodził. Ja się po prostu nie czuję. Nie mam tu okien i to jest trochę creepy. Powiększyłem tą bazę i dobra, zaczyna, widzowie, padać. Więc to jest taki, pokażę wam, co się zniszczyło, bo coś tam się zniszczyło i no w następnym odcinku bardziej będziemy pokazać tą bazę. Bo za, jestem na dworze, a zaczyna mega padać i muszę, no więc lepiej, żebym wracał do chaty. No kurde, ale pada! Widzę, szybko pokażę wam, bo widziałem coś tam. Coś tam kil- chyba kilka rzeczy się zniszczyło. Muszę... Dobra, szybko, uciekamy. W sensie nie, że... Kurde, dobra, wiecie, wy widzicie to, że normalnie słońce jest. Tak, a u mnie normalnie w, w prawdziwym życiu tak pada. Co to? Te, ej, tego nie widziałem. Tak wyglądam. To jest trochę jak on z Wojanowic, tylko taki stalowy i ma niebieskie oczy. Dobra, to w innym odcinku po prostu ja muszę szybko nagrać ten odcinek, bo pada. Ta, okej, to już był. No i domek Leny. No i domek Leny. Po prostu domek Leny. Dobra, da, ja się boję, no pada mi tak, Jezu, nie wytrzymam. Widzę, to będzie taki szybki odcinek, krótki. Okej, domek Leny zniszczony, to nie będzie łatwo odbudować. Jeszcze jakaś mucha po mnie chodzi, super. No, niech złazi ze mnie, ja nie jestem. No i super, nie, kolejne widzowie. To sobie omówimy w następnym odcinku, no smutno mi jest. No jeszcze chyba tutaj coś było. Tak. Dobra, widzę, to chyba już tyle, ale jak nie, to zobaczymy w następnym odcinku. No, będziemy musieli się wyprowadzić z Filipowic na ten okres. Bajo, widzowie, no jest po prostu tragicznie.